Witam. <clears throat> Postanowiłem opowiedzieć, jak zmarnowałem no przynajmniej pół dnia przez przedstawicieli firmy, prawdopodobnie przedstawicieli firmy Herbalife. To, co tu widać, to jest widoczek oddziału prawdopodobnie firmy Herbalife w Poznaniu przy ulicy Ratajczaka 26/2, także jak ktoś usłyszy ten adres, to radzę się trzymać z daleka. Tutaj piękne zielone schódki, to jest wejście do siedziby tej firmy. Tylko że ja jak byłem, to stał taki złoty Mercedes, tam z reklamami Herbalife. Tak przy okazji ten złoty Mercedes wydawał mi się znajomy, no i rzeczywiście widziałem go. No, prawdopodobnie wiem, gdzie właściciel mieszka, bo widuję pod domem ten samochód. Właściciel czy właścicielka? Nie wiem, bo tutaj taką główną ściemniarą w tym oddziale to jest chyba kobieta. W ogóle większość kobiet tam siedzi. Przynajmniej na tym spotkaniu, na którym byłem. Może tak po kolei, na czym ta cała ściema, to oszustwo polegało. No, znalazłem ogłoszenie na OLX-ie, gdzie tam szukają do pracy jakichś tam trenerów, instruktorów sportów. No, zgłosiłem to ogłoszenie wczoraj i dzisiaj nie mogę tego ogłoszenia znaleźć, także nie pokażę, jak to dokładnie wygląda. Nie wiem, czy zniknęło to ogłoszenie, czy wygasło samo, czy OLX zachował się tak, jak powinien się zachować i usunął to ogłoszenie. No w każdym razie było tam napisane, że szukają do pracy instruktorów sportu. No ja tam zaaplikowałem, jak to się mówi. No zdziwiło mnie, że tam od razu oddzwonili, zaraz telefon i umawiają się na spotkanie, tam, na rozmowę rekrutacyjną. No dobra, no to umówiłem się na tą rozmowę. Mówię, no trochę mnie zdziwiło, że tak szybko odpowiedzieli. I tak tu od razu bez problemu. No jeszcze mówili, pytała się ta kobieta, czy na cały etat szukam, czy tam na krócej. No czyli no generalnie no tak to brzmi jak normalna praca.
No ale przyjeżdżam na to spotkanie. Patrzę, no zamiast, no spodziewałem się tu, że tu gdzieś tam do jakiegoś pokoju zostanę poproszony, no na rozmowę rekrutacyjną, czyli no z jakąś tam jedną osobą będę rozmawiał na temat tej pracy. A tu jakiś okrągły stół, ileś tam osób siedzi. Połowa z tych osób to tam z oznakami tej, no tam nie widziałem dokładnie co na tych oznakach, no ale no tam pewnie oznaki tego Herbalife. Czyli połowa z tych ludzi to byli z tej firmy. Nie wiem, czemu to miało służyć. Na pewno jakiś zabieg socjopatyczny. No i tam jacyś, kurde, jacyś baby z Ukrainy. No, jakiś tam raczej zaawansowanym wieku, w zaawansowanej wadze. Kurde, trochę mi to dziwnie jak na instruktorów sportu wygląda, nie? No i przede wszystkim to czemu nie prowadzą mnie na rozmowę, tylko wygląda na to, że jakieś grupowe rozmowy tutaj chcą przeprowadzać. No to jeszcze czegoś takiego nie widziałem, żeby tutaj rozmowa rekrutacyjna taka, no tak grupowo się odbywała. Chociaż no tam nie wiem, no jak tam do tych obozów pracy zatrudniają, no to tam pewnie, no to tam są takie grupowe spędy, no ale tego chyba nie nazywają rozmowami rekrutacyjnymi, tylko po prostu cały proces rekrutacyjny jest po prostu prowadzony i tam przyjmują wszystkich jak leci, no to trochę co innego. Tak wydaje mi się. No to wszystko mnie zdziwiło. Pytałem się tam co najmniej 3 razy, czy ja dobrze trafiłem, czy tu chodzi o pracę dla instruktora, tam dla trenera sportowego. Tak, tak, to dobrze trafiłem. No dobra, czekam. No i przychodzi ta paniusia, tam z tabletami obstawione te stoły, no bo oczywiście prezentacja tam musi być za pomocą tableta. No i zaczyna tam klepać. No i klepie o jakimś zdrowym odżywianiu, jakichś tam tych produktach wspaniałych Herbalife. Jak to tutaj Ronaldo tego używa, Messi tego używa, no to oni nie mogą się mylić. No tacy tutaj wielkie autorytety nie mogą się mylić. No i tam takie tego typu rzeczy, no kurde, ja mówię, no co to ma do cholery wspólnego z pracą jako trener sportowy?
I tak klepie tak, że no, bez przerwy i tak szybko tam nawet jakiś tam obcokrajowiec zwróci jej uwagę, żeby wolniej mówiła, bo on tam nie rozumie, jak tak szybko się mówi. No ale klepała tak szybko, no żeby <laughs> prawdopodobnie, żeby nikt tam się jej nie wtrącał. Jak ktoś tam próbował jakieś pytanie zadawać, to żeby tam jej nie przeszkadzać, taki no, niezbyt miły sposób, że ewentualnie tam na końcu. No ale tak klepała, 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 w końcu ciągle o jakichś tam dietach, o jakichś tam bzdurach. No to mówię, no nie będę tego słuchał. No w końcu jej przerwałem i pytam ponownie, czy tu oferujecie pracę dla trenerów sportowych. No i tam zaczęła tam b. Zależy jak to rozumieć, tam srata tata. No i tam no stwierdziłem, że no szkoda, że oszukujecie ludzi i tak dalej. No i wyszedłem. Oczywiście pani się natychmiast stała niemiła. No to tam. Także gratuluję tam komuś, kto używa produktów tej firmy. No od takich ludzi, w taki sposób, no dla mnie ewidentne oszustwo. No nie będę tego chyba zgłaszał na prokuraturę, bo wiadomo, jak ta polska prokuratura działa. No jakby to był normalny kraj, to takie firmy by po prostu nie działały. No to jest dokładnie to, moim zdaniem to samo, co tam sprzedawanie tych garków, tych tam pościeli, tam jakichś tam wełnianych koców, nie wiem, co oni tam wciskają za kity. Czyli no takie rzeczy, które można kupić tam 100 razy taniej, czy tam 10 razy taniej, no nie wiem, jaką oni tam, no różne te przebitki są. I tam wciskają takim niezbyt ogarniętym ludziom, najczęściej po jakiejś demencji starszym osobom. No, ewidentne oszustwo, no ale w naszym kraju no to ma się dobrze, takie firmy mają się dobrze. No ja wątpię tam w jakość dobrą tych produktów. No jeżeli jakość tych produktów jest taka jak jakość no, tych osób i jakość namawiania do tego wszystkiego, jakość całej tej pracy tej firmy, no to nie spodziewam się, żeby to było jakieś dobre, te produkty. No ale nawet jakby były dobre, no to no ze względu na sposób, w jaki działają, no to już no to dla mnie jest wystarczającym powodem, żeby tych produktów unikać.
Także w ramach ostrzeżenia, jak nie chcecie być jakimiś tam oszustami, no bo to wygląda na to, no <laughs> znowu mi słowo uciekło. Nie dotrwałem do końca tej wspaniałej prezentacji tej pani. Więc tam nie wiem, co tam dalej się działo, no ale prawdopodobnie rekrutują jakieś tam osoby, które mają oszukiwać innych ludzi, naciągać ich na te wątpliwej moim zdaniem jakości produkty. No ja się tak pytam, zastanawiam się, no czy no tych ludzi, którzy tam pracują, no czy wam zwyczajnie nie wstyd? No czy naprawdę nie ma innej pracy w tym kraju, że po prostu tak, no żeby się babrać w takim szambie? No, czy wam zwyczajnie nie wstyd? No ja mam dużo większy szacunek mam dla pań stojących tam pod latarnią, czy tam gdzieś w krzakach w lesie. No bo one nie udają przynajmniej. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie udają. Tak wprost nie udają. Dużo większy szacunek mam dla takich kobiet niż dla tych. No dla mnie to jest oszustwo, dla tych po prostu oszustów. No i czy wam zwyczajnie nie wstyd tak naciągać ludzi? No i tak oszukiwać. No <laughs> mówię, no pytałem się 3 razy, no zmarnowałem pół dnia. Ręce po prostu opadają. No ale oczywiście, no dobra, nie będę więcej komentował. Także no, jeżeli szukacie pracy i usłyszycie adres Ratajczaka 26/2, to radzę się mocno zastanowić, czy warto tam się, jak to się elokwentnie mówi, udawać.